W piłce nożnej pozycja bramkarza jest bardzo specyficzna i jakże odmienna od innych. Piłkarzy grających między słupkami rozlicza się przede wszystkim za skuteczną obronę dostępu do bramki przed rywalami. Buffon, ter Stegen czy Neuer. Wszyscy pamiętamy ich niesamowite parady bramkarskie. Co jednak z bramkarzami, którzy strzelają gole? Musicie przyznać, że tu już nie jest tak łatwo wymienić takich golkiperów. W dzisiejszym odcinku chciałbym się na nich skupić. Przed wami bramkarze, którzy strzelali najwięcej goli w historii. Zapraszam do oglądania. Na wstępie powiem, że ranking ten jest zdominowany przez piłkarzy z Ameryki Południowej. Dlatego też zaczniemy od Europy. Tutaj najbardziej popularnym golkiperem z największą ilością bramek jest Hans-Jorg Butt. Niemiec ma na swoim koncie 32 bramki strzelone w latach 1994-2012. W ramach Bundesligi zdobył 26 goli, w Lidze Mistrzów 3 oraz jednego gola w Pucharze Niemiec, grając w takich klubach jak Oldenburg, Hamburger SV oraz Bayer Leverkusen. Butt zagrał czterokrotnie w reprezentacji Niemiec, jednak tam nie było mu dane ani razu wykonać rzut karny. Na starym kontynencie więcej bramek od Butta strzelił tylko Dimityr Ivankov. Bułgar ma ich na swoim koncie 42. Zdobywał je grając w bułgarskim Lewski Sofia oraz tureckich Kayserisporze oraz Bursasporze. Na początku wspomniałem, że najlepsi strzelcy bramkarscy w historii pochodzą z Ameryki Południowej. Wśród nich jest popularny Rene Higuita, którego możecie znać z akrobatycznej interwencji zwanej Skorpionem. Kolumbijczyk ma na swoim koncie 41 strzelonych bramek. Notował je w wielu klubach. Co ważne, 3 z nich strzelił dla reprezentacji Kolumbii w spotkaniach przeciwko Finlandii, Peru oraz Wenezueli. Drugim na liście najskuteczniejszych bramkarzy jest José Luis Chilavert. W całej swojej karierze zdobył 67 bramek w latach 1982-2004. Jest on golkiperem z rekordową ilością goli w reprezentacji. Dla Paragwaju zdobył ich aż 8. Chilavert jest również jedynym bramkarzem, któremu udało się zdobyć hat-tricka w jednym spotkaniu. Absolutnym rekordzistą i liderem rankingu jest Rogerio Ceni. Brazylijczyk, który całą swoją karierę spędził w São Paulo, ma na koncie aż 131 goli. Dokonał tego w latach 1990-2015. Ceni oprócz egzekwowania rzutów karnych słynął ze skutecznego wykonywania rzutów wolnych. Bramki strzelał również w rozgrywkach Copa Libertadores, czyli odpowiedniku Europejskiej Ligi Mistrzów. A jak to wygląda w przypadku Polaków? Najwięcej bramek, 5, ma na koncie Józef Pokorski. Są to jednak bardzo odległe lata 30., 40. i 50. Za złotych czasów Orłów Górskiego swojego gola zdobył również Jan Tomaszewski w barwach ŁKS-u Łódź. Dokonał tego w polskiej ekstraklasie w spotkaniu przeciwko Odrze Opole, skutecznie egzekwując jedenastkę. Natomiast jeżeli chodzi o golkiperów z bardziej nam współczesnych czasów, to nie ma tutaj wybitnych rezultatów. Artur Boruc w polskiej ekstraklasie zdobył bramkę z rzutu karnego przeciwko Widzewowi Łódź. Rafał Gikiewicz całkiem niedawno w barwach Unionu Berlin strzelił wyrównującą bramkę w doliczonym czasie gry przeciwko FC Heidenheim. Jest jeszcze kilku bramkarzy, którzy dokonali tej sztuki. Nie są to jednak tak bardzo popularne nazwiska, jak wcześniej przeze mnie wspomniane.
Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.